Atrakcją Roztocza są niewątpliwie wiejski sklepik, to tam, w chałupie z Teodorówki, kuźnia z Ciosm, gdzie pracuje muzealny kowal, nie wiem, czego zostaniemy. osiemnastowieczna cerkiew grecko-katolicka Starnoszyzna.
Czyli taka legitna.
Cerkiew oprócz muzealnych pełni również funkcje kultowe. Jest kościół.
W takich miasteczkach było bardzo dużo drewnianych budowli i często zdarzały się pożary, więc koniecznie była tutaj pojazd strażacki był bardzo istotny w tych społecznościach.
Cóż, gdyby bracia w naszym klasztorze mieli dokładnie taki gabinet, to by już nie mieli zębów.
Wracamy już!